Przede wszystkim wielkie gratulacje, bo wielki sukces, jest Pani pierwszą Polką, która dostała się do żeńskiej Formuły jeden, bo tak to można określić. To powitanie tutaj na Okęciu no, świadczy o tym, że ten sukces był naprawdę wielki.
Tak, dokładnie, bardzo się cieszę. No, jest to tak naprawdę e, historia motorsportu w tym momencie pisze się na naszych oczach, bo jest to pierwsza w historii e, seria wyścigowa dedykowana dla kobiet w bolidach F trzy o mocy e, blisko trzystu koni, masa ich to pięćset kilogramów, także stosunek tutaj mocy e, no, do masy jest bardzo znaczący i cieszę się, naprawdę cieszę się. Były to wyczerpujące osiem dni, zarówno e, emocjonalnie, jak i fizycznie. cztery dni na torze, po prostu zjeżdżone komplety nowych opon, dziennie mieliśmy po dwa, trzy komplety nowych opon do dyspozycji. No i, no i udało się, także satysfakcja jest naprawdę ogromna, bo, no bo jest to mój powrót. Nie myślałam po dwa tysiące trzynastym roku, który był moim epizodem w single-seaterach, nie myślałam, że e, nastąpi taki zwrot akcji w, na mojej ścieżce kariery, no i udało się, także tym bardziej to, no, ten sukces w formie dostania się do tej serii smakuje wyśmienicie.
Chciałem zapytać właśnie o ten wątek kwalifikacji do, do, tego, do, do tej formuły. Jak, jaki to był proces, jak to było trudne, jaka była konkurencja?
Sama selekcja miała trzy etapy. Pierwszym etapem było wysłanie swojego C V, które mogło zostać poz-, rozpatrzone pozytywnie albo negatywnie. Z tych C V drugi etap selekcji miał miejsce w Melk. Jury wybrało sześćdziesiąt kandydatek, pretendentek właśnie do, do zdobycia tytułu, do uczestnictwa w wseries. No i trzeci, po, po tej selekcji w Melk wybrano dwadzieścia osiem uczestniczek i te dwadzieścia osiem uczestniczek zostało zaproszonych na testy do Almerii, na tor wyścigowy w Hiszpanii, gdzie też były sprawdziany fizyczne, były wywiady i były również, no co, to, to co najważniejsze, cztery dni jeżdżenia. Od godziny szóstej rano do godziny ósmej wieczorem e, spędzałyśmy czas na torze, przepracowałyśmy z inżynierami, z mechanikami, poznawałyśmy bolid, charakterystykę toru, toru, którego tak naprawdę przed wyjazdem no, nie było szans na zapoznanie się z nim, ponieważ tylko ścigają się na nim motocykle, nie było żadnych onboardów z perspektywy samochodu. E, na symulatorach, na grach żadnych też nie można było na tym torze pojeździć. No i tak, po tych czterech dniach em, zostały wyłonione właśnie osiemnaście uczestniczek w składzie głównym i cztery zawodniczki w składzie rezerwowym.
To będzie pierwsza edycja, więc tak naprawdę wszyscy się będziemy tutaj uczyć tej pierwszej edycji, jak ona będzie wyglądać. Chciałem zapytać, jaka jest konkurencja, które nacje tak naprawdę tutaj dominują tak na początku tej, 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 tej dyscypliny sportu dla kobiet. Wielka Brytania?
Tak, w tym momencie zdecydowanie Wielka Brytania, jest pięć uczestniczek z Wielkiej Brytanii. E, są to dziewczyny naprawdę bardzo szybkie, w tym Jamie Chadwick, to pierwsza kobieta w historii, która w ogóle wygrała wyścig F trzy na, właśnie w Mistrzostwach Wielkiej Brytanii Formuły trzy. E, jest Beitske Visser, która startowała w w Formule Renault trzy i pół litra. W rezerwowych zawodniczkach jest między innymi Stephanie Cox, z którą ścigałam się w G T cztery European Series. No jest parę takich mocnych nazwisk. Sabre Cook, też zawodniczka ze Stanów Zjednoczonych, bardzo szybka, z doświadczeniem w single-seaterach. Także skład jest mieszany, ale dziesięć zawodniczek to takie czynne zawodniczki właśnie z single-seaterów. Także na pewno one no, będą ciężkie do pokonania, ale dam radę.
Wielu kibiców pewnie zastanawia się, jaka jest różnica między tą, tą formułą żeńską i męską. O bolid chciałem przede wszystkim zapytać, czy to jest taki sam bolid, w jakim ścigają się panowie, czy jednak są duże różnice?
Tak, dokładnie jest to taki sam bolid, taki sam bolid jak ma Formuła Regional, jak mają Mistrzostwa Europy, dokładnie taki sam, taka charakterystyka, taka sama specyfika. E, bardzo ciężki bolid w prowadzeniu. Tak naprawdę w tym momencie jedynie azjatycka Formuła trzy miała szansę sprawdzić, e, sprawdzić ten bolid i startować tym bolidem, bo jest to nowa produkcja e, stworzony przez Tatusa. Jest to auto trudne w prowadzeniu z racji na swoją konstrukcję. Ma system Halo, który od tego sezonu jest we wszystkich seriach, tak na dobrą sprawę już obowiązkowy. Prowadzi się no nielekko. Kierownica jest przesunięta bardzo do zawodnika, także do takiej pozycji no ani żadna z nas, ani żaden z nas kierowców nie jest przyzwyczajony, także zupełnie inne partie mięśni się uaktywniają. W momencie jakiegoś kontrowania też no jakby trzeba umiejętnie się zachować. Ja mam tutaj <laughs> delikatnie naderwanego kciuka, bo no była jedna taka moja obrona kontry, wypadnięcie z toru, która no tak spowodowała, że z tym kciukiem coś tam się podziało, ale jeszcze jest trochę czasu, żeby się do tego, mówię, przygotować na... Mamy też testy w Lausitzring już za dwa tygodnie, też będą to cztery dni jeżdżenia, oficjalne testy serii D T M i no ten czas na torze jak najbardziej też dla nas jest dobry i wskazany.
No właśnie, jak będą wyglądać najbliższe tygodnie, miesiące, kiedy jest start sezonu?
Najbliższe tygodnie dla mnie to jazda na symulatorze, na pewno też przygotowanie fizyczne, wzmocnienie tych mięśni, które wiem, że w tym momencie wymagają jeszcze tego wzmocnienia, na pewno siła nadgarstków, nad tym muszę popracować z racji na tą no, niekomfortową pozycję za, za kierownicą. No i następnie Lausitzring na początku kwietnia, bodajże od dwunastego do piętnastego kwietnia jesteśmy na torze, mamy cztery dni jeżdżenia. Później też prawdopodobnie będziemy miały jeszcze zajęcia na, na symulatorze i pierwszy wyścig na Hockenheim, moim ulubionym obiekcie, również ze startem właśnie D T M-ów. I będzie to sześć, sześć weekendów wyścigowych.
Formuły jeden panów, każdy zawodnik ma, ma swój team. Jak to wygląda w przypadku kobiet? Pani ma swój team, czy to jest team z Polski, czy to jest team zagraniczny? Jak to wygląda?
Jest to seria wyścigowa, która nazywa się W-Series i na jej za przygotowanie od bolidów odpowiada całkowicie jeden, tylko jeden i wyłącznie zespół. Zespół Hitech Grand Prix, zespół z Wielkiej Brytanii, bardzo doświadczony i utytułowany zespół. Wszystkie mamy do dyspozycji takie same bolidy, mamy do dyspozycji taką samą ilość mechaników, co jest w przybliżeniu od dwóch do trzech mechaników na, na bolid. Mamy również swojego inżyniera, ale to co istotne, inżynier będzie dla nas zmieniany co każdy wyścig, abyśmy nauczyły się pracy z Różnymi ludźmi, o różnym podejściu do, no, do jeżdżenia, o różnym sposobie analizy danych, także to też, żeby otworzyć nam e, ścieżki i, i, i poznać styl pracy innych osób. E, no i tak, każda ma swój bolid, ale też żeby były równe szanse i żeby nie mówiono, że no wiadomo, jeden bolid jest taki, drugi szybszy, drugi coś robi jeszcze innego, to co rundę bolid będzie wymieniany. Czyli mamy zmianę inżyniera, zmianę bolidu, ale specyfika z założenia, charakterystyka jest taka sama. Ma, będziemy miały dowolność e, ustawień różnego setupów samochodu, ale to po ustaleniu, po przejechaniu już paru okrążeń na tym torze, po ustaleniach z inżynierem. Będzie sprawiedliwie, jak najbardziej tak. To dlatego mnie no, bardzo cieszy i no i tak, i motywuje do, no, do wiary, że jednak no, takie cuda jak W-Series, taka szansa jak no, wygranie chociażby tych pięćset tysięcy dolarów na sam koniec jest możliwe.
Właśnie pula jest bardzo duża, więc te zawody, mimo że to będzie pierwsza edycja, no to są prestiżowe.
Tak, dokładnie tak. Tutaj założycielka Katrin Montmur zadbała o to, żeby pula nagród była stosowna. Wszystkie koszta z góry są pokryte, nawet koszty naszego dojazdu, przejazdu, noclegów, zakwaterowania, wyżywienia, wszystko. Włącznie ze startem, z obsługą serwisową. No i do tego ta pula nagród. Pula nagród, która sięga półtora miliona dolarów. To jest naprawdę potężna kwota i tak naprawdę nawet zawodniczka, która dojedzie na ostatnim, ostat-, osiemnastym miejscu, też otrzyma z tego stosowne wynagrodzenie, jak i również, co istotne, zawodniczki rezerwowe. I to, co również tutaj warto wspomnieć, to, że zawodniczki rezerwowe będą miały również szansę brania udziału w treningach. Nie będą startować ani w kwalifikacjach, ani w wyścigach, ale jako pełnoprawny zawodnik będą e, brały udział w treningach, co też przyczyni się do ich rozwoju.
Oczywiście nie mogę nie zapytać o Roberta Kubicę, czy, czy to był taki punkt odzwierciedlenia, czy to był taki wzór, że skoro Polak, mężczyzna mógł dostać się do Formuły jeden panów, to dlaczego nie kobieta do Formuły jeden pań?
No, na pewno Robert jest moim wzorem, e, idolem, takim przykładem kierowcy kompletnego i przykładem prawdziwego wojownika, który pokazał, że mimo wszelkich przeciwności losu, mimo tego, że no, wielu mówiło, że już nie uda mu się powrócić, to on wrócił. I mimo, że w tym roku bolid no, nie jest jeszcze taki, na jaki Robert zasługuje, to wierzę, że następne lata pozwolą mu jeszcze o, o walkę o te czołowe lokaty e, w Formule jeden. Na pewno jest dla mnie on motywacją, na pewno jest dla mnie inspiracją. I no i tak, i gdyby pewnie no, nie Robert, to, to aplikacja do W-Series czy samo W-Series no, byłoby znakiem zapytania.
A miała pani okazję go poznać, porozmawiać, czy jeszcze nie?
Tak, miałam tę przyjemność poznać Roberta, było to dwa lata temu. E, naprawdę same okoliczności były fenomenalne, bo było to podczas mojego startu, podczas dwudziestoczterogodzinnego wyścigu w Dubaju i to w dodatku w moje urodziny. Także poznałam Roberta. E, co więcej, Robert też wiedział, kim jestem, gdzie się ścigam w, w tym momencie, także też to mnie podbudowało i pokazało, że no Robert jednak śledzi poczynania polskich zawodników, obserwuje i No i przez ten, też poprzez to bardzo wspiera.
No i ostatnie pytanie, jaki cel na, na, na ten sezon, taki realny cel? Czy jest szansa na, na zwycięstwo? Bo tak naprawdę wiemy, że nic nie wiemy, bo to jest pierwsza edycja, więc wszystko się może zdarzyć.
Tak, dokładnie. Jest to pierwsza edycja, bardzo dużo znaków zapytania. Dla mnie też no, poznawanie bolidu na nowo po tych sześciu latach nieobecności w single-seaterach. Także tak realnie patrząc, myślę, że pierwsze dwa wyścigi to taka regularna pierwsza dziesiątka, a następnie chcę się przenieść na pierwszą piątkę, no a sezon chciałabym zakończyć na podium.
Dziękuję bardzo.